Cześć, witam serdecznie w kolejnym vlogmasie. Właśnie wracam z pracy i jadąc coś zauważyłam, więc muszę Wam to koniecznie pokazać. Spójrzcie, jaka śliczna rodzinka łabądków. Jakie cudeńka. Taś, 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 taś. O, jak się zaprezentował. O, jak sobie kociaczek, memiaczek pije wodę. Jaki spragniony memiś. Boże, końcówki se moczysz. Boże, jak się kotkowi chce pić. Oczywiście świątecznie udekorowany, żeby nie było. Tymczasem ja tutaj dostałam coś od teściowej, więc myślę, że sprawdźmy, zróbmy sobie unboxing. Ja! <laughs> Zobaczcie, jakie świąteczne krasnale. Widzicie to w kadrze? Aha, ta memisia widzicie, dobra, zjedźmy kadrem. Takie krasnale. To jest Agnieszka, to jest Adrian, robione ręcznie przez teściową. Dzisiaj do niej trafił stroik, więc trochę mamy tak w klimacie handmade'owym coś tam w domach. Ponieważ na live'ach często piję kawę, czasem dostaję od Was pytania, jaka jest moja ulubiona kawa. Więc mam w domu taki cudowny przyrząd, dość nowoczesny, odpala się przy pomocy aplikacji. Ogólnie, jeżeli chodzi o kwestię kawy, żeby nie było, bardzo dobrej jakości ziarno. Ja uwielbiam otwierać tą półkę, bo po prostu otwiera się ją i po prostu bucha taki zapach kawy, naprawdę fajny. Ale czy to jest moja ulubiona kawa? Adrian, chcesz kawę?
Tem!
No. Robimy ojcu kawę. Robimy ojcu kawę. Ja natomiast piję najwyższej jakości kawę.
Czyli z Biedronki. Słuchajcie, laski, to jest w ogóle hit. Dla mnie ta kawa to jest najsmaczniejsza kawa, kiedykolwiek piłam. W mojej opinii ona smakuje nutellą, więc pomimo tego, że taki sprzęcior w domu jest, kawa jest na wyciągnięcie ręki. Słuchajcie, ja sięgam po kawę z Biedronki. Jest moją totalnie ulubioną. I ja lubię takie śmieszne zapachy, smaki kawy. I ostatnio kupiłam jeszcze coś takiego. Cappuccinę, która miała mieć smak wiśniowy. Może w smaku jest to dobre, ale wygląda to ohydnie, to się w ogóle nie chce rozpuszczać w wodzie. Robią się z tego takie grudki. Wygląda to okropnie, kolor ma okropnie, w ogóle w tym kawy nie ma praktycznie, bo to jest, jeżeli dobrze pamiętam, chyba półtora procenta kawy? Nie widzę w tym momencie składu. W każdym razie jakaś taka śmieszna ilość kawy, więc ja jak sobie ją kiedyś zrobiłam, tak po pracy, to tak mówię, kurczę, czemu mnie to w ogóle nie pobudziła ta kawa? A potem tak patrzę, mhm, w tej to przynajmniej jest dziewięćdziesiąt pięć procent kawy. Fakt faktem rozpuszczalnej z Biedronki, no ale przynajmniej coś tam w jakiś sposób na człowieka oddziałuje. Kubeczek w kucyki pony nieprzypadkowo jest w kucyka Rarity. Mało tego, to od Adriana dostałam kubeczek i kiedyś dostałam od niego taką wielką kinder niespodziankę i co ciekawe Rarity też w nim była. O, kiedyś miałam fazę, że próbowałam, ucząc się angielskiego, postanowiłam, że obejrzę sobie jakiś serial po angielsku, bo już czułam się całkiem dobrze, bo byłam w trakcie nauki języka angielskiego, pomyślałam, okej, obejrzę sobie serial po angielsku. Puściłam, mój, ja uwielbiam filmy Rodziny Addamsów, więc stwierdziłam, obejrzę sobie serial po angielsku. Ten czarny humor nie do końca łapałam, nie bardzo rozumiałam, o czym jest mowa, więc stwierdziłam, okej, nie rzucaj się od razu na wysoki, na jakiś tam głęboki, głęboką wodę, wysoki kaliber. I stwierdziłam, zacznijmy od czegoś prostego. Puściłam sobie kucyki pony w języku angielskim. Nic z tego nie rozumiałam, ale bajka mi się podobała. <laughs> Adrian mi kiedyś podesłał jeden film właśnie z kucyków ponych, gdzie była Rarity i ona tak bardzo przeżywała, że jakiś pies nazwał ją mułem, a ona jest kucykiem. I jemu się to bardzo skojarzyło z moją osobą. I tak też przez jakiś czas była faza na Rarity. Małe podsumowanko zakupu wczorajszych świeczek. Odpaliliśmy wczoraj sobie tą zieloną. Bardzo przyjemnie pachnie. Obawiałam się, ponieważ nie znaliśmy tej firmy, ale naprawdę ładnie pachnie. Tej D W jeszcze nie odpalaliśmy, natomiast jestem pewna co do jakości D W, więc przyjdzie na nie czas. Natomiast dzisiaj z samego rana Odpaliliśmy tą z pingwinkiem i na początku nie było nic czuć. Adrian dzisiaj pracował zdalnie, ja pojechałam do pracy i tak gdzieś po dwóch do- godzinach dostaję wiadomość, że ta świeczka zajebiście pachnie. Ona się musiała tak trochę przepalić z wierzchu i potem rzeczywiście ten zapaszek jest naprawdę fajnie wyczuwalny. Dzisiaj sobie właśnie cały wieczór palimy. I ma podobną nutę jak właśnie ta zielona. Też jest w niej coś takiego świerkowego, tylko ta zielona to jest taki świerk, nie wiem, bardziej jakby taki orzeźwiający, a tutaj oprócz takiego świerka jest jeszcze jakby nuta jakichś białych kwiatów, lekko czegoś pudrowego, czegoś takiego. Natomiast jak już mówimy o pudrowych zapaszkach, to jak widzicie, świeczuszka Baby Powder z Twinkle Candle znalazła swoje miejsce. O Jezu, tu jest piąsy babiczek. I znalazła swoje miejsce i właśnie jest w tym stroiku, który Wam pokazywałam, jak robiłam. No, no powiem Wam, że kurczak sobie tak patrzę na ten stroik, myślę, jak za pierwszym razem to, to nawet wyszło. Bałam się, że będzie gorzej, że wiecie, że nic nie wyjdzie, że będzie przed Wami wstyd. No a tu powiem Wam, nawet się to tak komponuje. A tymczasem, bo już wstyd po prostu, że ja Wam tak cały czas pokazuję te paznokcie, ale przyznam szczerze, że nie bardzo wiem, na co postawić teraz, jakie sobie świeże zrobić, więc hmm, chyba po prostu postawię na czerwień, ale pokażę Wam te, jak robiłam, czym robiłam, bo jestem bardzo zadowolona z efektu. Wygląda tak całkiem profesjonalnie, chociaż wcale nie wymaga dużo, dużego nakładu pracy. Zaraz Wam pokażę. Okej, więc tutaj mam wszystkie trzy lakierki, które używałam do wykonania tego manikiuru. Dobra, może pokażę tą rękę, bo mimo wszystko <laughs> wygląda lepiej. Ten mam taki zła masa takiego, no ale dobra. Ogólnie, ym, nie wiem, czy widzicie. Przemilczmy moje wielkie odrosty, natomiast poza tymi odrostami zobaczcie, że nic się nie wykruszyło. Ten manicure ma już dwa tygodnie, więc nic nie jest, wiecie, odpryśnięte, nic takiego, więc całkiem spoko. Ogólnie wyjątkowo mi się podobała ta koncepcja, więc pomyślałam, że się z Wami podzielę, jak to zrobiłam. E, oczywiście przygotowanie płytki, robiłam Wam cały film o tym, jak robię manicure, to sobie możecie zobaczyć. Oczywiście tam baza, żel, baza, no i potem użyłam właśnie z Yokubo zero czterdzieści i to jest taki beż. Nałożyłam dwie warstwy, żeby było bardzo ładne krycie. Następnie przeszłam do czerwieni zero trzydzieści pięć. W ogóle wszystkie tutaj mam teraz akcesoria z Yokubo. Testuję sobie mocno tę markę. Justyna z Nati Nati mnie zaopatrzyła, więc pozdrawiam. I tym kolorkiem zrobiłam sobie tylko taki właśnie gradient gdzieś do jednej trzeciej długości paznokcia. Tak gdzieś bym Wam to mogła pokazać. On w ogóle nie był idealny, nawet nie wiem, czy to zauważycie, ale tu widać, że, że ten gradient jest taki bardzo mocno Jakby to powiedzieć, no ogólnie wiecie, nie było to takie aż bardzo staranne. Oczywiście się starałam, ale ja nie mam takich umiejętności i zdolności, żeby robić bardzo starannie takie gradienty, więc nie przejmujcie się, jeżeli to będzie takie trochę krzywe i koślawe. W sumie naprawdę wygląda to potem spoko, bo to się ładnie przykrywa. I potem właśnie na sam koniec, jak już zrobiłam sobie ten gradiencik, ja go chyba nakładałam, naj... tak, ja go najpierw nałożyłam, wiecie, utwardziłam ten beż, potem właśnie nałożyłam tę czerwień, ym, troszkę ją dalej ro- rozciągnęłam przy pomocy pędzelka, że, że właśnie zrobił się taki gradient, utwardziłam i potem jeszcze przy samej nasadzie tylko, żeby wzmocnić właśnie tę czerwień, to tylko tą czerwień dołożyłam, ale już jej tak bardzo nie przeciągałam, żeby właśnie jakiś taki w miarę gradiencik powstał. No i po utwardzeniu nałożyłam takie coś. Również to jest Yokubo i to jest połyskujący żel. On tak pięknie wygląda. No spójrzcie, ja nie wiem, jak ja na to patrzę. Kojarzy mi się to po prostu z butami Louboutin, z tą czerwoną podeszwą. To jest taki piękny, żywy odcień, bardzo modny w tym sezonie, Valentino. Coś w ten deseń, czerwień Valentino tak zwana. No ogólnie mega mi się to podoba i na paznokciach to wygląda przecudownie. To trzeba wyciągać pędzelkiem. Właśnie pędzelkiem sobie to nakładałam od nasady, przeciągając, bo to jest, wiecie, same drobinki zanurzone w bezbarwnym żelu, więc takie przeciąganie potem tego żelu nie było żadnym problemem. Można było długo majsterkować nad tym kształtem, żebym sobie to ułożyła tak, jak chcę. No i do utwardzenia i potem tylko top i powiem Wam, no, no nie było to jakieś bardzo trudne, skomplikowane, a wygląda, no przynajmniej dla mnie satysfakcjonująco, dlatego chciałam Wam to zdradzić. A dzisiaj postawię chyba po prostu na klasyczną czerwień. Może jednego paznokcia zrobię sobie z pomocą tego Yokubo, żeby coś tam mi, to jest sto pięć numer, żeby coś tam mi błyszczało. Natomiast no przyznam szczerze, że ja nie mam wielkich umiejętności, jeżeli chodzi o robienie paznokci i nie bardzo wiem, co mogłabym zrobić, a czasem tak mam, że myślę, że zamiast przekombinować, to może lepiej postawić właśnie na taką klasykę. Paznokcie zrobione, od razu człowiek się inaczej czuje, jak nie ma odrostu. W ogóle przyznam Wam szczerze, że mam tak już długie paznokcie i to dzięki temu, że zaczęłam stosować taki żel. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale też go Wam pokazywałam w tym filmie, jak robiłam paznokcie. On tak ładnie wzmacnia moje paznokcie, podobnie jak właśnie włosy. Są bardzo cienkie i delikatne. To jest wszystko ze sobą powiązane. Bardzo często jak ktoś ma cienkie włosy na głowie, to też przy okazji ma właśnie cienkie brwi, łatwo wycierające się i cienkie, delikatne owłosienie na ciele, no i słabe paznokcie. I u mnie rzeczywiście też tak jest.
I odkąd zaczęłam robić hybrydę, to właśnie to za to ją doceniłam, że dzięki używaniu tych wszystkich hardów i baz takich wzmacniających, moje paznokcie przestały się łamać, bo moje paznokcie zawsze były łamliwe, niezależnie od tego, czy coś suplementowałam, czy nie. Były bardzo cienkie, łatwo się odkształcały i łatwo się łamały. Oczywiście, kiedy coś suplementowałam, czy jakieś odżywki wcierałam, było lepiej. Niemniej jednak nie było to tak, jak miałam możliwość, no chociażby, nie wiem, robiłyśmy jakieś zabiegi manicure między sobą na kosmetologii, to widziałam, jakie moje koleżanki miały paznokcie same z siebie, więc o, no proszę. Małe problemy techniczne, coś ze mną światło nie chce współgrać, takie neutralne, chłodne, ciepłe, nie ma problemu, ale neutralne, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Yy, więc jeżeli chodzi o moje paznokcie, zaczęło się właśnie to od tych hybryd, że zauważyłam, że jak robię sobie tymi bazami i hardami, to zdecydowanie moje, moje paznokcie są takie bardziej odporne na jakąkolwiek łamliwość, na to odkształcanie, nie są takie podatne. No i postanowiłam spróbować coś z żelem, ze względu na to, że żel, wydaje mi się, daje lepsze możliwości ewentualnie jakiegoś przedłużania paznokci i takiej jakiejś zabawy. Chciałam trochę zacząć właśnie pędzelkami się bawić i uznałam, że takie wykonywanie co dwa tygodnie przy każdym manikiurze żelu na pewno też troszeczkę pomoże mi um, jakby panować nad pędzelkami, coś w ten deseń. No, postanowiłam spróbować i na chwilę obecną jestem bardzo zadowolona z efektu. Wiadomo, prawej Wam nie pokazuję tak z bliska, bo, bo paznokcie na prawej gorzej mi wychodzą, bo jestem praworęczna. Natomiast naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Jednak nie dodałam sobie na jednego paznokcia tych drobinek takich czerwonych, bo jednak na takim całkowicie jednolitym kolorze nie wyglądało to aż tak fajnie. Niemniej jednak z całą pewnością, nie wiem, może kiedyś jeszcze spróbuję czerwień plus czerń plus ta czerwień. Myślałam jeszcze ewentualnie jakimś bordo, ale właśnie nie wiem, czy połączenie bordo i takiej żywej czerwieni to chyba nie pasuje, więc nie za bardzo wiem też, z jakim kolorem mogłabym to skomponować. Będę się z całą pewnością nad tym zastanawiać. No ale teraz przejdźmy już do clou tego odcinka, czyli otwieranie kalendarza adwentowego Nati Nati. I dzisiaj szukam numeru sześć. O, od razu. Czy na pewno nie pomylę szóstki z dziewiątką? Tak jak jedynki z siódemką, moje drogie, masakra, czekajcie. Patrzę na przykład na trzynaście. Tak, kokardka ma być u góry, więc tu mam kokardkę również u góry. Dobra, otwieramy. I jeszcze, moje drogie, jedno takie ogłoszenie, bo ja się teraz zorientowałam, że powiedziałam Wam, że wyniki rozdania będą szóstego grudnia, ale nie wzięłam tego pod uwagę, że szóstego grudzień dla Was i dla mnie, <laughs> nagrywającej film, to nie będzie ta sama data. Więc jak Wy będziecie oczekiwać wyników szóstego grudnia, to żebym ja mogła je ogłosić szóstego grudnia, to ja bym musiała je wcześniej um, wylosować i nagrać. A skoro podałam datę do szóstego grudnia, to znaczy, że do szóstego grudnia będą wpływać tam y, te drobne na się pomaga, na zbiórki charytatywne. Więc sorry, nie ogarnęłam tego. Więc zróbmy tak, do szóstego grudnia macie czas na te wpłaty, tam na to się pomaga.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to sprawdźcie pierwszy vlogmas, tam będziecie miały wszystkie dane podane. Bo nie chcę informować jakoś w opisie, opisywać i tak dalej. Bo nie, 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 nie lubię czegoś takiego, wiecie, takich robienia rozdań specjalnie tylko i wyłącznie po to, żeby zwoływać jak najwięcej osób, żeby przyszło, wiecie, takich lajków, komentarzy trochę pustych. No wiadomo, że tak jest i od czasu do czasu takie coś się robi, ale nie chciałabym, żeby to tylko i wyłącznie było na moim kanale, bo nie zależy mi na takich pustych obserwatorach, którzy są takimi hienami konkursowymi, którzy czekają tylko na ten konkurs, a tak naprawdę nie są zaangażowani w tę naszą mikrospołeczność, więc od czasu do czasu jasne coś takiego wrzucić trzeba, ale tak jak widzicie, nie ma u mnie tego dużo i z całą pewnością nie będzie tak, że właśnie mi się to odmieni, bo, bo ja to tak, wiecie, to, to nawet nie jest fajne w momencie, kiedy ja na przykład czytam jakieś komentarze i nie ma żadnych komentarzy, albo jest ich bardzo mało odnoszących się do treści filmu, tylko wszystko się odnosi tylko i wyłącznie do rozdania. I wtedy to pokazuje jakaś skala osób, które nie przyszły dla Ciebie, dla Twojego filmu, tylko i wyłącznie po to, żeby wygrać rozdanie, no nie? Nie, nie, no... Tak z mojej perspektywy to też nie jest takie zbyt fajne. Więc do tego szóstego możecie sobie ym, tam wysyłać te, te, te tam złotówka, na przykład wpłacić na te konto i, i wysłać mi potwierdzenie przelewu. I szóstego, jak to będzie zamknięte i kiedy ja będę nagrywała szóstego, a dzisiaj jak to Wam nagrywam, Boże, dzisiaj jest drugi. Tak więc jeżeli oglądacie systematycznie vlogmasy, a podejrzewam, że Wy będziecie systematycznie je oglądać, bo to raczej wydaje mi się, że te same osoby oglądają <laughs> vlogmasy cały czas, bo to jest ta nasza zaangażowana taka mocno społeczność, to uważam, że na pewno nie przeoczycie tej informacji o wynikach. Jak będzie dla mnie szósty albo siódmy inaczej, no bo do końca szóstego, tak? Czyli do końca szóstego możecie mm, przesyłać te zgłoszenia, że jesteście zainteresowane wzięciem udziału w rozdaniu. Siódmego robię losowanie i kiedy dla mnie w mojej przestrzeni czasowej będzie siódmy grudzień, to wtedy właśnie nagram tego vlogmasa i Was poinformuję, że wylosowałam zwycięzców, czy coś tam, coś tam. Więc tak to zrobimy. Wiem, że to jest mało logiczne, wiem, że to jest niejasne dla... No na pewno to nie jest jasne, jak w tym momencie o tym mówię. Przepraszam, nie przemyślałam sobie tak tego logistycznie. Ja też tak trochę na bieżąco to, to wszystko wymyśliłam i właśnie nie pomyślałam, że to będzie trochę trudne do ogarnięcia. Przepraszam, mam nadzieję, że się na mnie nie pogniewacie, natomiast y, przyświeca temu szczytny cel. Jakieś tam wpłacamy pieniążki na zbiórki charytatywne dla zwierzaczków, więc myślę, że to można wybaczyć takie moje niedociągnięcia. A teraz już sprawdźmy, co ja tutaj mam. I to jest krem do rąk Yope z takim pięknym szopem. Adrian mnie nazywa szopem, więc mam bardzo duży sentyment do tych zwierzaczków. W ogóle uwielbiam oglądać szopy na internecie. Czasem Wam coś wrzucam na Instagramie, bo one są takie śmieszne, takie nieporadne i takie grubiutkie. I tak uroczo się je wygląda. No i Adrian tak mówi, że ja takiego szopa przypominam, takiego grubowego szopa.
Ym, I tak, jeżeli chodzi o całą tą serię Kwiat Lipy, no właśnie ze względu na tą grafikę z tymi szopami, ona gdzieś tam przykuła moją uwagę, ale nie do wszystkich tych kosmetyków mm, byłabym w stanie jej używać. Nie wszystkie są takie, że ja bym akceptowała ich składy, bo tam w tej serii lubi się przewijać glikol propylenowy, ale jeżeli chodzi o ten kremik, wszystko jest w nim cacy, jak najbardziej. I wiecie co, w sumie mogłabym już go użyć, bo kremy do rąk to w tym momencie idą mi jak woda, że tak powiem. Yy, tak, nic nie pomyliłam. Tak, krem do rąk. Nie, naprawdę z tym faux pas z tym pierwszego grudnia, że ja otworzyłam si-, siódemkę zamiast jedynkę. Matko. Ale mocno zamknięte. Tak prezentuje się wnętrze. Może tu będziecie lepiej widzieć. E, tak, tak jest do góry. Ogólnie te kremiki z Yope ja miałam jakąś wersję z Rossmanna, nawet miałam dwie, bo miałam bez i wanilia oraz rabarbar róża. Każdy z tych kremów przypadł mi do gustu, natomiast to, na co zwracam uwagę, to opakowanie trochę jest nieprzyjemne, niepraktyczne dla mnie, jeżeli chodzi o moją pracę, czyli jazdę samochodem i dość taką dużą chęć stosowania takich kremów, kiedy na przykład stoję na światłach i takie bawienie się z zakrętką to nie jest dla mnie coś dobrego, ale przy komputerze, jak pracuję, czy ogólnie w domu, teraz krem do rąk warto jest mieć, ale on jest fajny, bo on jest taki całkiem gęściutki, jak na te kremy z Yope. Wydaje mi się, że on jest bardziej treściwy niż te, które miałam. Więc zapowiada się naprawdę przyjemnie. O, i ma bardzo ciekawy zapach. Jest to coś takiego kwiatowego, ale mm, z nutą czegoś ciężkiego. Tak, mocno kwiatowy, z jednej strony ulotny zapaszek, ale z drugiej strony ma coś takiego przy ciele i ciężkiego. Bardzo jestem tego kosmetyku ciekawa, jego design bardzo trafia w mój gust, podoba mi się takie energetyzujące opakowanie. I jestem bardzo ciekawa, co będzie jutro. Trzymajcie się ciepło i widzimy się niebawem. Pa!